Stanisława Michalkiewicza. Dziękujemy, że przybył do nas, do Brzozowa. Chciałem oczywiście także podziękować Państwu za tak wielką frekwencję. Bez Państwa by to spotkanie się oczywiście nie odbyło. Teraz przekażę głos prezesowi Stowarzyszenia Brzozowski Ruch Konserwatywny. Opowie kilka słów o naszym stowarzyszeniu. Dziękuję Państwu.
Proszę Państwa, witam bardzo serdecznie. Gdy w marcu jeszcze tego roku pierwszy raz miałem okazję tutaj gościć pana redaktora w Brzozowie, nie przypuszczałem, że kolejny raz będę to robił już w o wiele szerszym gronie osób skupionych wokół jednej idei. Pozwolę sobie przytoczyć słowa jednego chyba z najwybitniejszych filozofów XX wieku, Nicolasa Gomeza Davili. On kiedyś tak powiedział, że wszystkie typowe wyrażenia nowoczesnej epoki są zakamuflowanymi bluźnierstwami. I właśnie, żeby tym bluźnierstwom się przeciwstawić, powstał Brzozowski Ruch Konserwatywny. Jest to stowarzyszenie, pozwolę sobie powiedzieć, że organizacja społeczna całkowicie apolityczna, oparta w zasadzie wyłącznie na pracy jej członków, członków, którzy wierzą w zasady konserwatywne, w ideę konserwatywną. Rozumiemy to przez to pojęcie, rozumiemy pielęgnowanie trzech filarów cywilizacji łacińskiej. Oczywiście mówimy tutaj przede wszystkim o zasadzie tej starożytnej greckiej zasadzie prawdy obiektywnej. Mówimy tutaj o sprawiedliwości rozumianej w ramach prawa rzymskiego i oczywiście etyce chrześcijańskiej, która jest podstawą całego naszego systemu wartości, współczesnego tutaj systemu wartości. I właśnie ta idea stworzyła, że tak powiem, i wyznacza cele działania Brzozowskiego Ruchu Konserwatywnego. Jeszcze pozwolę sobie tylko tyle powiedzieć, że właśnie owocem tych działań, tych celów jest możliwość goszczenia tutaj tak znamienitej osoby. Powiem jeszcze tylko tyle, że stowarzyszenie tutaj w zasadzie działa tylko na zasadzie, na razie przynajmniej na zasadzie pracy własnej jego członków. Oczywiście wszystkich zachęcamy do tego, żeby wstąpili w grono stowarzyszenia tutaj osób, członków, jak również zachęcamy do tego, żeby jakoś, jeżeli w ramach możliwości wspierania tej inicjatywy. Natomiast, proszę Państwa, Dlaczego tak ważne jest kultywowanie tych zasad w naszej cywilizacji, cywilizacji łacińskiej? Pozwolę sobie jeszcze na jeden cytat, mianowicie jednego z moich ulubionych klasycznych autorów, Nicola Machiavellego, który to wyjaśnia w pięknym cytacie. Mianowicie mówi tak. Między tym, co dzieje się na świecie, a tym, co dziać się powinno, zachodzi tak wielka różnica, iż ten, kto by rzeczywistości zaniedbywał w imię ideału tej rzeczywistości, raczej zgubę własną by spowodował niż poprawę losu. Człowiek bowiem, który na każdym kroku rządził się tylko zasadami dobra, przepaść musiałby w środowisku ludzi rządzących się innymi zasadami. Proszę Państwa, nie łudźmy się. Obecne siły polityczne rządzące światem, one nie kierują się ideałami dobra czy cywilizacji łacińskiej. Właśnie dlatego, by skutecznie walczyć o poszanowanie tych ideałów, wręcz o przetrwanie tych ideałów, konieczne jest poznanie mechanizmów rządzących polityką współczesną. I to zagadnienie zgodził się nam przybliżyć tutaj nasz dzisiejszy gość, osoba, której chyba nie muszę przedstawiać szczegółowo, wybitny publicysta, eseista, autor wielu publikacji o tematyce społeczno-politycznej, pan redaktor Stanisław Michalkiewicz, i przekazuję panu redaktorowi głos.
Bardzo dziękuję panu prezesowi i klubowi konserwatywnemu za zaproszenie mnie. Bardzo dziękuję państwu za obecność. Jeśli można nawiązać do, przepraszam, jeśli można nawiązać do wypowiedzi mojego przedmówcy, to bardzo szlachetny zamiar wytrwania w apolityczności, ale obawiam się, że bardzo trudny do wykonania, dlatego że jak zauważyła jeszcze za pierwszej komuny taka zapomniana dzisiaj już trochę pisarka i dziennikarka Anna Bojarska, od polityki uciec niepodobna. Od polityki uciec niepodobna, nawet jeżeli samemu nie ma się zamiaru wchodzić w jakieś polityczne walki, to zaprezentowanie czy zajęcie wyraźnej postawy ideowej już ma charakter, zwłaszcza w naszej sytuacji, manifestacji politycznej. Siłą rzeczy, niezależnie od intencji tego, który tę postawę prezentuje. Przede wszystkim dlatego, bo pan tutaj wspomniał o trwaniu przy cywilizacji łacińskiej, o potrzebie ochrony tych trzech fundamentów cywilizacji łacińskiej. To wszystko prawda, ale to właśnie jest siłą rzeczy zajęcie mimowolne, zajęcie postawy politycznej, dlatego że mamy do czynienia W Europie i nie tylko w Europie, w ogóle w kręgu cywilizacji zachodniej, może tak bym powiedział, z rewolucją komunistyczną w pełnym natarciu. Ta rewolucja odbywa się odgórnie z wykorzystaniem instytucji Unii Europejskiej, z wykorzystaniem instytucji państw członkowskich, z wykorzystaniem całej potęgi tych państw, całej potęgi aparatu propagandowego. Jedna rzecz nas zwodzi, jedna rzecz nas zbija z pantałyku, mianowicie to, że ta rewolucja komunistyczna prowadzona jest według innej strategii niż ta, którą myśmy poznali. Bo myśmy poznali na własnej skórze jedną strategię, mianowicie strategię bolszewicką. Ale nie jest to jedyna strategia rewolucji komunistycznej, są również strategie alternatywne. Strategia bolszewicka składała się z takich trzech elementów: gwałtownej zmiany stosunków własnościowych, masowego terroru i masowego duraczenia przy pomocy propagandy tam mającej pozory naukowości i tak dalej. Nie można powiedzieć, że ta strategia nie przyniosła rezultatów. Przyniosła, a jakże to mieliśmy okazję obserwować te rezultaty na ogromnych połaciach świata, ale na dłuższą metę okazała się nieefektywna. W związku z tym obecnie odstąpiono od tej strategii i rewolucja komunistyczna prowadzona jest według strategii zalecanej, zaproponowanej jeszcze w latach 20. XX wieku przez takiego włoskiego komunistę, filozofa Antoniego Gramsciego. Antoni Gramsci, zastanawiając się nad sposobami przeprowadzania rewolucji komunistycznej, doszedł do wniosku, że Karl Marx się pomylił, że marksowska formuła, jakoby byt określał świadomość, która w polityce przekładała się właśnie na bolszewicką strategię zdobywania i utrzymania władzy, że ta formuła na pewno nie jest uniwersalna, a prawdopodobnie w ogóle jest fałszywa. Dlatego, że Gramsci postawił sobie pytanie, co właściwie człowieka alienuje w pierwszej kolejności, znaczy co go trzyma w niewoli. Czy niewłaściwe stosunki własnościowe i zewnętrzna przemoc, czy też kultura burżuazyjna. I doszedł do wniosku, że głównym czynnikiem alienującym, zniewalającym człowieka jest kultura burżuazyjna, ponieważ, którą on zresztą bardzo szeroko pojmował, nie tylko jako twórczość, ale również jako prawo, obyczaj, instytucje, religię wreszcie. I Gramsci zauważył, że kultura jest głównym czynnikiem alienującym, ponieważ ona dostarcza człowiekowi kategorii, przy pomocy których on myśli, porównuje, ocenia, wybiera, jednym słowem funkcjonuje intelektualnie. I jeżeli chce się przeciwko tej kulturze burżuazyjnej zbuntować, a na tym właśnie polega rewolucja, no to on się buntuje przy pomocy tych kategorii, których ta kultura mu dostarcza, bo innych nie ma. W związku z tym jego bunt jest groteskowy, jego bunt jest daremny, jego bunt jest nieskuteczny. I Gramsci stwierdził, bo to był człowiek ideowy i poważny, że jeżeli chcemy przeprowadzić konsekwentnie rewolucję komunistyczną, to musimy do kultury burżuazyjnej wprowadzić, jak on to nazywał, ducha rozłamu. Ducha rozłamu, to znaczy tym kategoriom kulturowym, tradycyjnym kategoriom kulturowym nadać zupełnie inną, rewolucyjną, czyli wywrotową treść. Żebyśmy lepiej zrozumieli, na czym duch rozłamu polega, to muszę się odwołać do innego myśliciela, mianowicie do Fryderyka von Hayek, który zauważył, że świat jest rządzony przy pomocy dwóch porządków. Porządków spontanicznych i porządków zadekretowanych. Porządki spontaniczne, jak sama nazwa wskazuje, są spontaniczne, to znaczy nikt ich nie zaprojektował, nikt nimi nie administruje, a one właśnie dlatego doskonale spełniają swoje funkcje. Przykładem porządku spontanicznego jest język mówiony. Języka mówionego nikt nie zaprojektował, w każdym razie nic o tym nie wiemy, żeby ktokolwiek zaprojektował języki mówione. Nikt nimi nie administruje, tam profesor Miodek, profesor Bralczyk tam się z nami przekomarzają, udając, że administrują, ale wiadomo, że to tylko takie są pozory. A tymczasem język mówiony doskonale spełnia swoje funkcje komunikacyjne. Podobnie rynek. Rynek jest drugim przykładem porządku spontanicznego. Miliony ludzi w tej samej chwili podejmują miliony decyzji. Nie ma nawet teoretycznej możliwości, żeby mogli to koordynować. Powinien z tego wyniknąć nieprawdopodobny chaos, tymczasem widzimy, że nie, że właśnie z tego się wyłania ład. Woda płynie w rurach, prąd płynie w przewodach, mąka jest dostarczana do piekarni, chleb do sklepów, mosty się nie walą, samoloty nie spadają, wszystko działa. Jak ktoś zaczyna przy tym gmerać, no to zaraz się pojawiają problemy, ale dopóki nie, to nie. Natomiast przykładem porządku zadekretowanego jest ustrój socjalistyczny.
Jeszcze nigdzie nie został zaaplikowany, a już był zaprojektowany w najdrobniejszych szczegółach. Starsi z Państwa być może czytali manifest komunistyczny. To jest właśnie projekt ustroju socjalistycznego. Tam naprawdę w najdrobniejszych szczegółach wszystko było zaprojektowane, łącznie ze wspólnymi żonami. Tam widocznie dla tych rewolucjonistów to było bardzo ważne, żeby mieć wspólne żony. No i nawet o tym nie zapomnieli, że to potem nie chciało działać zgodnie z intencjami projektodawców, a to całkiem inna sprawa, ale intencjonalnie było zaprojektowane. I proszę Państwa, duch rozłamu, o którym mówił Antoni Gramsci, polega na tym, żeby porządki spontaniczne siłą zastępować przez porządki zadekretowane. I skoro już jesteśmy przy języku mówionym, to wyjaśnię to na przykładzie języka mówionego. Z pewnością zetknęliście się Państwo z takim określeniem kochający inaczej. Kochający inaczej. To często budzi wesołość, bo to dotyczy takiej frywolnej strony egzystencji ludzkiej, ale darujmy sobie te frywolności, skupmy się na ładunku informacyjnym, który to określenie sobą niesie. Jedni kochają tak, drudzy inaczej, ale każdy sposób jest jednakowo normalny. To znaczy, że normą jest wszystko, normą jest cokolwiek. Jeżeli normą jest wszystko, to zupełnie zanika pojęcie normy, przestaje mieć jakikolwiek sens. Jeżeli prawdą jest wszystko, no to zanika pojęcie prawdy, sama kategoria prawdy przestaje mieć sens. No i więc na tym polega właśnie duch rozłamu, żeby pozbawić znaczenia dotychczasowe kategorie kulturowe, bo my za Arystotelesem uważamy, stosujemy logikę dwuwartościową, że jest prawda i fałsz, że jest norma i są dewiacje. A jeśli normą jest wszystko, jeżeli prawdą jest wszystko, no to zanika pojęcie normy, zanika pojęcie prawdy i na uniwersytetach niektórzy filozofowie tak Bogu ducha winnych studentów nauczają, mówiąc im, że prawda nie istnieje. To jest ciekawe, bo jeżeli tak, to przynajmniej to zdanie musi być prawdziwe. Przynajmniej to zdanie musi być prawdziwe, a skoro to zdanie jest prawdziwe, to znaczy, że jakoś tam prawda istnieje jednak, no chociażby w takiej postaci, że prawdy nie ma. No nie wymagajmy zbyt wiele od filozofów. Proszę Państwa, i dlatego właśnie Ta postawa konserwatywna, która jest nakierowana na ochronę tych trzech filarów cywilizacji łacińskiej, ona jest postawą polityczną. Nie można od polityki, jak powiadam, uciec niepodobna, ale nie ma się czego wstydzić, że zajmujemy postawę polityczną, bo postawa polityczna może być albo słuszna, albo niesłuszna, albo pożyteczna, albo szkodliwa, a ta jest i słuszna, i pożyteczna. W związku z tym należy tę postawę polityczną podnieść w górę jak sztandar i pod tym sztandarem się skupiać. Dlatego uważam, że apel tutaj pana prezesa o to, żeby państwo tę inicjatywę i ten nurt ideowy, ten kierunek ideowy poparli, jest jak najbardziej uzasadniony. Proszę Państwa, jeśli zapowiedziany był tutaj na plakatach taki temat kombinacje polityczne, ja oczywiście to wszystko te kombinacje tutaj przedstawię, ale pozwolę sobie rozszerzyć trochę tematykę również o takie, o próbę odpowiedzi na pytanie, jakich reform Polska potrzebuje. Dlatego, że no mamy w tej chwili taką podwyższoną temperaturę życia politycznego. Nie wiadomo, czy ona się skończy gorączką taką i zapaścią, czy tam jakoś się z tego wyleczymy. Także przechodzę teraz do kombinacji politycznych, żebyśmy lepiej zrozumieli, co się teraz dzieje. Musimy cofnąć się w czasie przynajmniej do połowy lat 80. Dlaczego do połowy lat 80.? Ano dlatego, że wtedy właśnie wybuchła pierwsza wojna o inwestyturę. A obecnie mamy drugą wojnę o inwestyturę, ponieważ dopiero z perspektywy dzisiejszej możemy tamtą wojnę nazwać pierwszą. Tak samo jak była pierwsza i druga wojna światowa, ale przed drugą wojną światową to nikt tamtej wojny nie nazywał pierwszą, bo nikt nie wiedział, że będzie druga. W związku z tym nazywano ją Wielką Wojną. I dzisiaj możemy ją już z perspektywy dzisiejszej, tamtą wojnę w 1985 roku możemy nazwać pierwszą wojną o inwestyturę. Co się wtedy stało? Ano, Sowieci, ponieważ porządek jałtański od początku lat 80. Podlegał przyspieszonej erozji i zaczął się rozsypywać, to Sowieci postawili sobie pytanie, co właściwie mają robić? Czy bronić porządku jałtańskiego za wszelką cenę, ale nie wiadomo, jak wysoka okaże się ta cena, no i czy ta obrona będzie skuteczna, czy też wykonać manewr ucieczki do przodu.
I zdecydowali się na to drugie rozwiązanie. W marcu 1985 roku w Genewie Michał Gorbaczow, ówczesny sekretarz generalny Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego, zaproponował amerykańskiemu prezydentowi Reaganowi zawarcie traktatu rozbrojeniowego. Ówcześni komentatorzy uznali to za wywieszenie przez Związek Sowiecki białej flagi, że uznaje się za pokonanego w zimnej wojnie i tak częściowo było, ale propozycja Gorbaczowa miała sens zdecydowanie głębszy. Chodziło o to, żeby istota tej oferty pod adresem Amerykanów była taka: zamiast bronić do upadłego, rozsypującego się porządku jałtańskiego, lepiej jest, rozsądniej jest zaproponować Amerykanom wspólne ustanowienie nowego porządku politycznego, który zastąpiłby rozsypujący się porządek jałtański. Jeżeli Amerykanie tę ofertę przyjmą, no to świetnie, to nie trzeba będzie niczego już bronić, ponieważ tego nowego porządku, jako utworzonego wspólnie, nikt nie będzie atakował. No i rzeczywiście ta oferta sowiecka została przyjęta, czego dowodem były cykliczne, doroczne spotkania obydwu przywódców. Następne takie spotkanie odbyło się w 1986 roku w Reykjaviku na Islandii, potem w Waszyngtonie, potem w Moskwie i tak dalej. I na każdym z tych spotkań kształt przyszłego porządku politycznego w Europie był coraz bardziej konkretyzowany. No i trzeba było się do tego nowego porządku politycznego przygotować, dlatego że już po spotkaniu w Reykjaviku okazało